Witam w dniu wyjątkowym. Nie wiem, czy Państwo pamiętają i czy wiedzą, że dzisiaj jest Europejski Dzień Walki z, dyskrymi- z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych. Tu w Sejmie możemy być bardzo dumni, bo dzięki naszym parlamentarzystom Sejm, który jest przecież obiektem zabytkowym, został w pełni dostosowany do tego, żeby posłowie niepełnosprawni mogli uczestniczyć w życiu Sejmu. Nawet mogą, co powinno być od samego początku, brać udział w debacie z głównej mównicy, czego do tej pory nie było. Także to jest wielki sukces i Sejm powinien być przykładem dla tych wszystkich innych instytucji, które nie zostały dostosowane dla potrzeb osób niepełnosprawnych. Skoro możliwe stało się to w Sejmie, powinno stać się to we wszystkich innych obiektach związanych z administracją rządową, z kulturą, z muzeami, żeby wszystkie osoby mogły w pełni uczestniczyć w życiu. Więc z Sejmu jesteśmy dumni z tego, co tu zrobiliśmy, ale Platforma także przez ostatnie lata zrobiła bardzo dużo i o tym chcemy dzisiaj powiedzieć.
Szanowni Państwo, o tych konkretach mających wypełniać treścią przesłanie dzisiejszego dnia, czyli walki z dyskryminacją osób niepełnosprawnych. I tak jak zawsze to robimy, te konkrety, te konkrety, po których widać, co się naprawdę dzieje. Po pierwsze, w zasadniczą fazę Konwencji Narodów Zjednoczonych z grudnia dwa tysiące szóstego roku o prawach osób niepełnosprawnych. Wiele krajów zrobiło to już przed nami. W Polsce przystąpienie do ratyfikacji wymagało przeglądu kilkuset aktów prawnych, w których są rozbieżności z zasadami zapisanymi w Konwencji Narodów Zjednoczonych. Drugi przykład, taki można powiedzieć trochę symboliczny, ale pokazujący znowu ten wymiar konkretów. Wszystkim medalistom Igrzysk Paraolimpijskich i Igrzysk Głuchych y, przyznano renty olimpijskie na równych prawach z medalistami wszystkich Igrzysk Olimpijskich. Teraz to świadczenie wynosi około dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych i otrzymują je wszyscy medaliści. Przyjęliśmy ustawę o psie asystującym, o psie przewodniku. Od tej pory nie ma wątpliwości, że osoba niepełnosprawna korzystająca z pomocy takiego psa ma prawo z tym psem do swobodnego wstępu do wszelkich obiektów użyteczności publicznej, w tym również restauracji, sklepów, a także do szpitali czy przychodni, a także do środków transportu. Kolejna rzecz to prace nad ustawą, które wprowadzą naprawdę wybory bez barier. Tak by wszyscy, niezależnie od stopnia swojej sprawności, mogli uczestniczyć w wyborach, czyli mogli korzystać ze swojego podstawowego prawa obywatelskiego, prawa, prawa y, wybierania.
Chcemy tą ustawą, która ma zmienić kodeks wyborczy, ma ten kodeks wyborczy uzupełnić, dopełnić, wprowadzić między innymi głosowanie korespondencyjne. W Polsce to może dotyczyć około dwóch milionów osób. Chcemy także wprowadzić nakładki na karty do głosowania z nadrukiem w alfabecie Braille'a, powszechną informację wyborczą dla osób niepełnosprawnych, a także weryfikować siedziby komisji wyborczych.
Kończymy pracę nad projektem ustawy o języku migowym. W najbliższym czasie wniesiemy go do Laski Marszałkowskiej jako projekt poselski. Jesteśmy przygotowani i zdeterminowani do tego, aby jeszcze w tej kadencji stał się on w pełni z tego słowa znaczenia aktem prawnym. Projekt zakłada przede wszystkim równouprawnienie funkcjonowania języka migowego różnych systemów wykorzystujących ten sposób porozumiewania się w życiu publicznym, przede wszystkim w urzędach, przede wszystkim w systemie powiadamiania ratunkowego. Tutaj ważną sprawą jest możliwość komunikowania się za pomocą tekstu, zwłaszcza w komunikacji S M S. To bardzo ważne nie tylko dla funkcjonowania osób niesłyszących w praktyce, ale będzie to także moralnym wsparciem dla tego środowiska. Pracujemy także, jest już to w toku prac sejmowych, nad projektem, który będzie dawał pewne preferencje pracownikom niepełnosprawnym startującym, startującym w konkursach naboru do funkcji, które takiego konkursu wymagają w samorządzie czy w administracji publicznej, w służbie publicznej. Tam chcemy stworzyć warunki, aby jeżeli niepełnosprawny kandydat do określonej funkcji spełnia wszystkie wymagalne kryteria stawiane mu przez komisję naborową, aby miał preferencje w zatrudnieniu do czasu, kiedy instytucja ta wypełni ustawowy obowiązek zatrudniania przynajmniej sześciu procent osób niepełnosprawnych. Niestety wiele jeszcze w tym obszarze mamy do zrobienia, ale jesteśmy przekonani, że takie rozwiązanie odbierze alibi wszystkim tym, którzy mówią, że tak niewielu niepełnosprawnych pracuje w instytucjach publicznych, bo nie stają do konkursów, bo nie są w stanie ich wygrywać. Chcemy dążyć tutaj do równouprawnienia wyrównującego także możliwość pełnienia tych zawodowych ról społecznych przez osoby niepełnosprawne. Ta aktywność życiowa osoby niepełnosprawnej zaczyna się przede wszystkim w rodzinie. Stąd też rodzina, jej szanse na przygotowanie dziecka, a potem dorosłego człowieka, który chcemy, aby radził sobie jak najbardziej samodzielnie z niepełnosprawnością, jest dla nas w tej kadencji, w naszych działaniach szczególnie ważna.
Udało nam się wyrównać dysproporcje, które uzbierały się przez ponad sześć lat braku poprawy w sytuacji zabezpieczenia finansowego tych rodziców, którzy ze względu na niepełnosprawność dziecka nie mogą podejmować pracy. Mówię tu o świadczeniach pielęgnacyjnych. Podnieśliśmy je o sto złotych. To nie jest kwota, która stanowi koniec tych prac nad zmianą systemu wsparcia rodziny. Ale podkreślę, że nie o kwoty tu chodzi, ale o zbudowanie takiego systemu wsparcia w środowisku, w którym ta rodzina funkcjonuje, aby rodzic mógł ze spokojem powierzyć odpowiedniej instytucji na odpowiedni czas, kilka godzin dziennie swoje dziecko, aby się rozwijało, rehabilitowało, przygotowywało do możliwie samodzielnego życia i aby w tym czasie rodzic mógł pełnić naturalne, przypisane sobie i rodzinie funkcje zawodowe i społeczne. Takie jest oczekiwanie rodziców, środowisk rodziców dzieci niepełnosprawnych, z którymi ten system krok po kroku budujemy. To, co jest pewnym miernikiem e, dyskryminacji i braku dyskryminacji osób niepełnosprawnych, to w znacznym stopniu nasza samodzielność finansowa, zawodowa. I tu z zadowoleniem przyjmujemy, że w ostatnim czasie, zwłaszcza trzech lat, widzimy realny, znaczący wzrost osób niepełnosprawnych pracujących. Wiele czynników na to się składa. Jest to owoc wielu lat działań integracyjnych, również tych, które nieustannie prowadzą media, ale także pewnej przebudowy myślenia o systemie finansowym wspierającym zatrudnienie osób niepełnosprawnych. Zwłaszcza koniec ubiegłego roku przyniósł takie zmiany, które pozwalają nam już teraz przesuwać to wsparcie pochodzące z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych z kierunku od pracodawcy do pracownika. To chcemy realizować za pośrednictwem samorządów i organizacji pozarządowych. Zmiany w infrastrukturze, które są koniecznym warunkiem do samodzielności, do aktywności i które często istniejąc świadczą o dyskryminacji, to bolączka, która towarzyszy Polsce od wielu niestety pokoleń, nie tylko lat. I również teraz próbujemy zdecydowanie z powodzeniem te zaległości cywilizacyjne, bo tak śmiało mogę o nich mówić, nadrabiać. Wszędzie tam, gdzie powstają nowe dworce kolejowe czy autobusowe, gdzie modernizuje się to, czym dysponujemy do tej pory, tam tworzy się przestrzeń dostępna dla aktywności osób niepełnosprawnych. I to jest najlepszym przykładem tej filozofii, którą wspieramy.
Niekoniecznie tworzyć system odrębnych świadczeń, odrębnych zasobów finansowych, ale wykorzystywać wszystko to, co inwestujemy, by tworzyć przestrzeń dostępną realnie dla wszystkich.
I ostatnia kwestia, która jest takim konkretnym przykładem tego wsparcia bardzo starannie celowanego, to system przekazywania jednego procenta podatku dla organizacji pożytku publicznego. Uproszczenie tego systemu w dwa tysiące siódmym roku, czyli na początku naszej kadencji, spowodowało skokowy wzrost środków, które docierają do organizacji pożytku publicznego i liczby podatników, którzy korzystają z tej możliwości, by jeden procent swojego podatku zaadresować do organizacji pożytku publicznego. W pierwszej trzydziestce organizacji najwięcej zbierających w tym trybie środków w ubiegłym roku aż piętnaście organizacji wprost zajmuje się przede wszystkim osobami niepełnosprawnymi.